To jest Huka Falls. Widzisz kolor tej wody? No to <laughs> zdjęcie tego kompletnie nie oddaje i to naprawdę trzeba zobaczyć na żywo.
No, byłoby super.
No to leć ze mną. I tak w przyszłym tygodniu wracam.
No ale no gdzie? No przecież Nowa Zelandia to jest drugi koniec świata.
Julka?
Pamiętałeś?
Żaba?
No jak mógłbym zapomnieć Stefana?
Jak byłam mała, chciałam mieć chomika, tylko mama się nie zgodziła i Sławek złapał dla mnie żabę. Ty wtedy zrobiłeś dla niej terrarium z takiego wielkiego słoika i nawet karmiłeś ją robakami.
Tak, Stefan był bardzo towarzyski.
Pamiętasz?
Przeprosiny przyjęte.